Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber kropka com z tej strony. Zapraszam na nasze spotkanie cotygodniowe z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. Dzisiaj poruszymy sobie temat spółek, które zostały dotknięte dość mocno koronawirusem, czyli lockdowny spowodowały, że ich biznes został ograniczony. Między innymi Rainbow Tours czy Enter Air, ale także i spółki z branży odzieżowej, które wydają się ożywiać. Gdzieś tam już te najgorsze czasy według przynajmniej wykresu są za nami, bo prawdopodobnie raporty lepsze to dopiero będą w tej, w tym roku. Natomiast może zacznijmy sobie dwa słowa na temat tego, jak wygląda sytuacja z rynkami, które mają wpływ na polską gospodarkę. Polski złoty względem dolara zachowuje się dość dobrze, dlatego że wczoraj, nie, przedwczoraj była próba wzrostów powyżej trzy osiemdziesiąt cztery, nieudana, więc na razie nie wygląda to źle. Dzisiaj też taka sesja na razie konsolidacyjna, w sensie dalej w tym zakresie wąskim jesteśmy. Na euro do polskiego złotego i na funcie tutaj mamy dzisiaj troszeczkę mocniejsze wzrosty, ale też w ramach takiej korekty i zatrzymania, franek podobnie, więc z jednej strony rynek umocnił polskiego złotego, co jest pozytywne, dlatego że zazwyczaj ta korelacja jest taka, że jeżeli polski złoty się umacnia, to i WIG dwadzieścia się umacnia i generalnie wszystkie te kwestie są in plus. Natomiast no, na razie dotarliśmy do wsparcia i rynek na nie reaguje. Dla mnie może być nawet wzrost na dolarze do polskiego złotego do trzy osiemdziesiąt osiem i dalej zakładać będę, że to jest tylko korekta przed dalszymi spadkami. Na razie w kierunku poziomu trzy sześćdziesiąt sześć. Takie jest moje nastawienie na polskim złotym. Ropa dotarła do bardzo ważnego miejsca. Zauważmy, że zareagowaliśmy na poziom sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt, co dla mnie jest idealnym miejscem do sprzedaży według moich metod handlu. Więc tutaj zwracam na to uwagę, jeżeli rynek rozpocznie ruch spadkowy i wybijemy dołek na pięćdziesiąt siedem dwadzieścia, to powinniśmy rozpocząć nowy trend spadkowy, który mógłby doprowadzić znowu cenę do okolic pięćdziesięciu dolarów, może nawet niżej. Tutaj pamiętajmy o tym, że wzrosty, które się pojawiły ostatnio, były też po tym, jak w krajach OPEC, kraje OPEC podały, że ich prognoza co do popytu na ropę jest większa, więc tutaj jakby spodziewano się tego popytu, no ale z drugiej strony to prawdopodobnie zmobilizuje także i te, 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 te kraje do tego, żeby zwiększać produkcję pomału, więc tutaj dużo się dzieje. Pamiętajmy o tym, że to jest jednak kartel, który ustawia ceny, natomiast technicznie ropa zachowuje się też dość ładnie, no i te opory są bardzo ciekawe. Bardzo ważne jest to, na ile rynek zareaguje na ten opór. Jeżeli go wybije, to będzie zanegowanie tego, tej okazji. No i teraz bardzo fajna sytuacja mamy na srebrze i na daksie. Mówiłem o tym już wielokrotnie w ostatnich tygodniach, dlatego że pojawiła się ta rozbieżność między złotem, czy przepraszam, między srebrem a daksem, gdzie zazwyczaj te wykresy chodzą podobnie, no, dlatego że srebro jest też technologicznym instrumentem. I tutaj mamy Mamy na ten moment, na ten moment wzrost i moim zdaniem srebro goni za DAX-em. DAX na razie się utrzymuje bardzo wysoko, nie ma przesłanek do zakończenia tego ruchu wzrostowego na ten moment. Patrzmy na wykresie H cztery, cały czas jesteśmy w bardzo silnym ruchu wzrostowym, takim bardzo ciekawym wsparciem jest rejon piętnastu tysięcy punktów, ale na razie rynek nawet nie chce z tego poziomu spaść. Tworzy konsolidację, więc wybicie z konsolidacji dołem byłoby oznaką słabości. Na razie srebro stara się dogonić swoimi wycenami właśnie DAX-a, pokonując teraz pomału już poziomy około dwudziestu pięciu dolarów pięćdziesięciu centów. Jeżeli to się uda pokonać, to wtedy prawdopodobnie do tych dwudziestu sześciu dolarów bardzo szybko dojdziemy. Srebro wymaga osobnej zupełnie analizy, zapraszam zawsze w niedzielę na dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt, a tutaj bardziej chodzi mi o pokazanie, że na razie sentyment pozytywny na giełdach jest, co jest też potwierdzone na giełdzie chociażby w U S A, gdzie te notowania jakby międzysesyjne doprowadziły nas do wybicia nowego szczytu. Na kontraktach prawdopodobnie tego nie ma, akurat nie sprawdzałem, natomiast sens jest i tego taki, że mamy jednak te pozytywne nastawienia także na tym Nasdaqu, który był ostatnio mocno obciążony. Na S and P pięćset systematycznie cały czas się wspinamy coraz to wyżej, ładnie po linii trendu idąc, a Dow, Dow Jones wybił też nowe szczyty i aktualnie poziom trzydzieści trzy tysiące czterysta czterdzieści jest kluczowy. Więc krótko mówiąc, na giełdach optymizm jest, tych zachodnich, które, które na ten moment utrzymują trendy wzrostowe, co też powinno sprzyjać temu, że w Polsce powinno być także zielono. Złoto dzisiaj próbuje znowu zaatakować ten poziom tysiąc siedemset pięćdziesiąt parę dolarów. Wybicie powyżej powinno skierować nas dalej, dlatego też e, warto zwrócić uwagę chociażby na mennicę skarbową. E, tam e, spółka, która jeżeli by były wzrosty na złocie, to miałaby też szansę na, na to, żeby zwiększać swoje, swoje marże, swoje zyski, no bo tutaj nie da się ukryć, że jeżeli jest zapotrzebowanie większe, a większe się robi wtedy, kiedy znowu mamy rajd na złocie, to byłoby to pozytywne. Natomiast tutaj na wykresie dziennym bardzo ważne jest to właśnie, żeby wybić powyżej tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć, bo jak to się wydarzy, to będzie można zrealizować podwójne dno. Więc tak wygląda sytuacja tutaj na złocie. Jeżeli chodzi o miedź, dzisiaj mamy bardzo ważną sesję, dlatego że do tej pory ten opór w okolicach dziewięć tysięcy sto, dziewięć tysięcy dwieście to był taki przedział bardzo ważnego oporu i którego rynek nie umiał przebić, a jest to ważne dla K G H M-u, aby to się w końcu zost-, aby to w końcu zostało pokonane i jednocześnie, jeżeli byśmy mieli pokonanie tutaj na miedzi wyżej, czyli mielibyśmy ten popyt potwierdzony, to to też by byłoby bardzo podo-, bardzo dobre dla spółek związanych czy też właśnie z surowcami, ale także i krajów rozwijających się, bo miedź jest takim instrumentem, który pokazuje właśnie szeroki sentyment risk on, no i taki prowzrostowy scenariusz, tak, dla tych właśnie branż czy też sektorów, które są związane z emerging markets. Więc zwracamy uwagę na miedź, jeżeli uda się cenie w końcu wybić, to będzie to pozytywne, bo to tak naprawdę zakończy nam korektę.
No i teraz jak wygląda sytuacja na tych spółkach, które, które są dotknięte lockdownem bardzo mocno. Jeżeli chodzi o Rainbow, tutaj mamy systematycznie rynek się wspina, wspina coraz to wyżej, już tak bardzo ładnie trzymając się overbalansu. O tym overbalansie też mówiliśmy sobie przy okazji tego spotkania o overbalansach. Teraz rynek dotarł, zobaczcie, bardzo ładnie do wsparcia i na niego zareagował, więc na razie ten trend wzrostowy jest utrzymany. I tutaj jak dla mnie na razie z perspektywy trendu wzrostowego, z perspektywy wykresu, ten wykres wygląda bardzo dobrze, bo mamy za każdym razem dość głęboką korektę, która znosi około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent poprzedniego ruchu, a jednocześnie wybijamy nowy szczyt. Czyli inaczej mówiąc, cały czas pojawiają się osoby, które sprzedają, tak, które nie wierzą w dalsze wzrosty, ale ktoś po tej głębszej korekcie od razu kupuje i trzyma do nowego szczytu. Więc jakby ta wymiana inwestorów jest na tyle wysoka, że po coraz wyższej cenie mamy pewną półkę gdzieś tam budowaną. Rodzi to dwa scenariusze. To pierwsza rzecz taka, że na razie ten trend wzrostowy może trwać i trwać i na razie jakby tutaj pod tym kątem technicznym wygląda wszystko bardzo dobrze, ale z drugiej strony, jeżeli by doszło do załamania trendu wzrostowego, to też trzeba mieć to na uwadze i wtedy ewakuować się z tej spółki, bo wtedy prawdopodobnie ta lawina spadkowa będzie większa, będzie silniejsza. Warto zauważyć też, że według metody szczyty i dna wybicie ponad dwadzieścia cztery osiemdziesiąt było załamaniem tej, tego trendu wzrost, spadkowego, który się rozwinął tutaj mocno. Więc na razie zakładałbym, że tutaj w tym trendzie wzrostowym trwamy i na razie będziemy celować w okolice luki. Ale ta luka, która się pojawiła dwudziestego czwartego lutego, czyli ten przedział między trzydzieści jeden siedemdziesiąt a trzydzieści cztery pięćdziesiąt dziewięć, jest tą luką bardzo istotną i będzie moim zdaniem trudno cenie pokonać to w sposób bardzo klarowny. Więc mamy trend wzrostowy, ale osobiście uważam, że ostatnia fala nas czeka wzrostów. Raczej bym już się skłaniał ku temu, że Rainbow dochodzi do miejsc, w których będzie miało duży problem z kontynuacją tego trendu wzrostowego. Stąd też właśnie chciałem Wam na tą spółkę zwrócić uwagę, abyście czasem nie przegapili momentu, jeżeli posiadacie Rainbow w portfelu, aby, aby po prostu nie przegapić tego momentu, w którym należałoby ewentualnie uciekać z tej spółki. Poza tym na razie zakładamy, że ruch turystyczny, że ruch generalnie gdzieś tam związany właśnie z turystyką globalnie wróci trochę do normy, tak? Na razie chyba rynek tak szeroko zakłada, że w wakacje już będzie w miarę okej, w miarę normalny ruch, tylko pytanie, co ludzie zrobią, czy będą się czuli bezpiecznie, czy będą chcieli podróżować, czy będą chcieli wyjechać. Oczywiście chęć taka wewnętrzna, żeby gdzieś ruszyć w świat jest, bo już jesteśmy rok zamknięci w cudzysłowie, ale tutaj wydaje się, że dalej część osób będzie się bała tego, żeby pojechać gdzieś dalej, no bo jednak w tym samolocie zamknięci z innymi, szczepionki nie dają stuprocentowej gwarancji, jednocześnie dalej nie mamy jakichś takich lekarstw, które nas pozwalają wyleczyć, jakby globalnie rzecz ujmując. I to powoduje, że Dalej uważam, że będzie mniejsze zapotrzebowanie na usługi turystyczne, tak globalnie rzecz ujmując, z których żył Rainbow. Oczywiście zmiana portfolio, zmiana i jednocześnie wsparcie ze strony rządowej, jeżeli chodzi o jakieś dotacje, to powoduje, że ta płynność jest utrzymana. Natomiast jakby trudno liczyć na to, że powrócimy do tych samych poziomów, które były przed pandemią, a to jest istotne, bo wtedy przed pandemią myśmy mówili o Rainbow, w sensie w tych okresach gdzieś tam sierpień, wrzesień, że to jest dobra spółka, że ona się powinna rozwijać. No ale później doszło do załamania tego trendu wzrostowego, też bardzo ładny sygnał do sprzedaży i no niestety jakby teraz sytuacja się diametralnie zmieniła. Jeżeli ludzie nie będą chcieli aż tak szeroko podróżować, to niestety spółka będzie miała problem z tym, żeby wygenerować dodatnie, wysokie dodatnie przepływy pieniężne. Więc uważam, że z jednej strony mamy ustabilizowaną sytuację płynnościową, bo na razie gdzieś tam tak można by było powiedzieć, ale to nie jest sytuacja, która powoduje, że jest spółka tak samo dobra, jak była jeszcze półtora roku temu, przynajmniej w mojej ocenie. I dla mnie osobiście zwracam uwagę właśnie na ten opór, bo uważam, że rejon między trzydzieści jeden sześćdziesiąt a trzydzieści cztery złote to jest bardzo ważny opór i będzie potrzeba dużo kapitału, żeby go pokonać. Tak na ten moment widzę spółkę Rainbow. Jeżeli chodzi o Enter Air, analogiczna sytuacja też, dopóki nie wrócimy do normy psychicznej takiej, że będziemy skłonni podróżować dużo, to niestety branża lotnicza dalej może być pod presją. E, oczywiście spółka też doinwestowała się w międzyczasie, w sensie zakupiła nowe samoloty, czy złożyła zamówienie, wykorzystała ten czas na dobrą, dobrą sytuację dla siebie, żeby po lepszej cenie te, te rzeczy zakupić. I też dochodzimy do momentu, w którym jesteśmy w okolicach przed pandemią. Ja mam jedną obawę co do samych podróży lotniczych. Uważam, że część firm, czyli ta, ta część biznesowa lotnictwa, zauważy, że nie trzeba czasem lecieć na drugi koniec kraju albo na drugi koniec Europy, świata, aby porozmawiać, tak? Bo oczywiście niektórych rzeczy się nie załatwi online. Natomiast jednak kosztowo, tak? Jeżeli mamy do wydania kilka tysięcy dolarów na lot w jedną i w drugą stronę, klasą biznes na przykład, to stwierdzimy, że może jednak zamkniemy ten temat w ten sposób, że spotkamy się dwa razy na Skype'ie i zamiast dwa razy podróżować. Może tak być. Oczywiście to jest trudne do oceny tu i teraz, bo są różne predykcje tego tematu i też różne branże, różne sytuacje. Na pewno część rzeczy się nie zastąpi, tak? Czyli część rzeczy będzie trzeba pojechać, będzie trzeba się spotkać. Natomiast wydaje mi się, że firmy oraz pracownicy sami w sobie będą chcieli skorzystać trochę z tego, że ta forma online weszła w taki użytek codzienny i to spowoduje, że jakby zapotrzebowanie na lotnictwo generalnie będzie mniejsze niż było do tej pory, przynajmniej przez jakiś czas, zanim nie wrócimy jakby do takiej jakiejś zupełnej normy. Na razie zakładałbym, że ten dwa tysiące dwudziesty rok to jeszcze na pewno nie będzie ten rok, w którym będziemy mieli zyski tak dobre, jak były wcześniej. Więc dla mnie osobiście Enter Air też dochodzi do miejsc, w których zaczyna być ta wycena wysoka, tak? Tutaj już nawet rynek tak trochę reaguje, ale te rejony rzędu czterdziestu ośmiu, czterdziestu sześciu, ośmiu złotych to są poziomy, przy których znowu dochodzimy do bardzo ważnego miejsca, aczkolwiek tutaj luka, o której mówiliśmy sobie wcześniej, jest wyżej, to jest pięćdziesiąt dwa złote, więc jeszcze trochę tej, tego miejsca tego miejsca jest. Warto oczywiście sprawdzać, jakie będą wyniki. W przypadku Rainbow te wyniki są już niedługo, bo one będą trzydziestego kwietnia. Natomiast Enter R też trzydziestego kwietnia opublikuje wyniki. Natomiast myślę, że te zaszłe wyniki mają mniejsze znaczenie, aniżeli te, co będą w kolejnych kwartałach, bo jakby kluczowe jest to, czy będzie powrót do normalności, czy też e, nie. Okay? E, Tutaj też na Wasze komentarze zerkam, e, postaram się na nie odpowiedzieć pod, pod koniec. E, Natomiast idąc dalej, żeby teraz przelecieć przez spółki z branży odzieżowej i dwa słowa na temat samej branży odzieżowej. Kluczowe w branży odzieżowej jest to, że po pierwsze po dwa tysiące dwudziestym roku powstała dziura, tak, w zyskach, w przychodach i tą dziurę trzeba załatać. Nie wszystkie spółki miały aż tak duży problem jak C C C, które musiało się rozwodnić. Tam przypominam, że tam wyemitowano drugie tyle akcji, ile było wcześniej wyemitowanych, więc jakby mimo wszystko spółka, jeżeli nawet by doszła do tych samych wyników, które miała przed pandemią, a no to jest jakby o połowę mniej warta, dlatego że jest dwa razy więcej akcji. Natomiast Natomiast tutaj jakby globalnie rzecz ujmując na branżę widać pewien, pewne dostosowanie się zarówno popytu, jak i podaży. Coraz częściej kupujemy w internecie, lubimy to robić, albo inaczej przynajmniej akceptujemy, że musimy tak to zrobić. Z drugiej strony spółki mają coraz wyższą sprzedaż w tych internetach i tak naprawdę jeżeli chcemy wyselekcjonować firmy, które mają przyszłość, albo inaczej będą dalej drożały, to w raportach trzeba zwracać uwagę właśnie na to, które firmy ten odsetek przychodów z działalności online mają wysoki. I druga sprawa, jeżeli to jest gdzieś podane w raporcie, to zawsze zwrócić uwagę na to, jaki jest odsetek zwrotów, bo przychód, później możemy mieć koszt, tak, związany ze zwrotem jeszcze. Więc ostatecznie ta marżowość nam może spadać czy też rosnąć, więc o tą marżę też się rozbija, bo teoretycznie sprzedaż w internecie powinna wiązać się z wyższą marżą, dlatego że nie musimy utrzymywać sklepów, tych wszystkich rzeczy. I L P P jest spółką, która bardzo szybko się dostosowuje. Mieliśmy też tam ciekawy zabieg zarządu, który też zrezygnował ze swojego wynagrodzenia na chyba jakiś tam pół roku. W każdym razie tutaj akurat mo- mogę pomylić coś, bo nie pamiętam, żeby, jak to się tam dokładnie rozwinęło, ale na pewno jakiś tam czas zarząd nie pobierał wynagrodzenia w, w normalnym stopniu. Więc L P P tutaj na ten moment dość ładnie wygląda też technicznie, bo podobnie jak przy Rainbow mamy te korekty i wyjścia wyżej. Natomiast jakby patrząc na to globalnie, zauważmy, że jesteśmy na poziomach, które bardzo trudno było pokonać w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli w tych okolicach dziewięciu tysięcy złotych. Ten poziom moim zdaniem też jest to na tyle ważnym oporem, że może mieć rynek większy tam problem z pokonaniem tego, tych, tych barier. Natomiast zwracałbym mimo wszystko uwagę na to, jak się tam rynek będzie zachowywał, bo przy okazji tego webinara na temat overbalance, nagranie też możecie znaleźć dla użytkowników premium, jest dostępne, było dwa tygodnie temu, to tutaj czy tam trzy tygodnie temu, to tutaj rynek bardzo ładnie zareagował na ten overbalance, wyszedł do miejsca, w którym następuje już pewna realiz- czy jakby realizacja tego podstawowego scenariusza, czyli dotarcie do poprzedniego szczytu. Wybicie dopiero będzie potwierdzeniem dalszego ruchu wzrostowego, więc na ten moment jesteśmy na po prostu bardzo ważnym oporze. I na razie utrzymuję scenariusz wzrostowy jako podstawowy. Sygnałem pierwszym ostrzegawczym będzie spadek poniżej osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt, czyli poniżej krótkoterminowej średniej. Druga to jest osiem tysięcy złotych, nie wiem, czy chyba wcześniej powiedziałem punktów złotych, ale tak naprawdę spadek poniżej siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt będzie moim zdaniem bardzo niebezpiecznym sygnałem, że tutaj coś się dzieje. Być może druga, głębsza korekta, bo te wyceny, które tutaj widzieliśmy po trzy tysiące, cztery tysiące, czy cztery tysiące złotych, one raczej się już nie zdarzą, bo spółka już wybrnęła z tego najgorszego okresu i radzi sobie. Natomiast, natomiast no, przecena z powrotem do sześciu tysięcy złotych mogłaby się wydarzyć, jeżeli będą niezadowolenia z wyników. Wyniki mamy dwudziestego dziewiątego kwietnia. C C C, tutaj to, co sprzyja spółce, to e-obuwie, które, które też jest po bardzo wysokich wycenach tutaj na ten moment sprzedawane i jednocześnie spółka ten biznes gdzieś tam prowadzi i zarabia na nim, więc jest to, jest to pozytywne i to pozwoliło tak naprawdę prawdopodobnie tej spółce w ogóle wzrost, na wzrosty. Restrukturyzacja w C C C trwa. Dla mnie utrzymuje na razie to, że cena powyżej stu złotych na C C C to jest dla mnie drogo. To nie znaczy, że spółka nie wzrośnie, bo oczywiście, że może wzrosnąć, ale dla mnie ta wycena na ten moment jest po prostu wysoka. Ponownie spadek w okolice siedemdziesięciu złotych byłby znowu ciekawy, bo z jednej strony mamy problem w tej branży, że tak powiem, podstawowej dla C C C, czyli sklepy, internet, sklepy stacjonarne, ale spółka cały czas się rozwija pod kątem internetowym i tu, jeżeli się pojawi ten element sprzedaży jeszcze wyższy, jakby on będzie rósł, tak, i ta rentowność się będzie tam utrzymywała i na razie to widzimy, to, to to może zwiastować, że faktycznie restrukturyzacja w dobrą stronę pójdzie i tak naprawdę ostatecznie tutaj C C C będzie, będzie dużo bardziej dochodowa niż była wcześniej, bo pamiętajmy, i to jest bardzo ważny aspekt, tuż przed pandemią, tak naprawdę w roku przed pandemią C C C podjęło, czy tam nawet Dariusz Miłek się zaangażował z powrotem jakby w tę stronę, że jako Rada Nadzorcza będzie dbał o to, żeby rentowność podskoczyła, bo C C C w pewnym momencie poprzez swoją ekspansję straciła swoją bardzo dobrą rentowność. No i tą rentowność mieli odbudowywać i niestety później się zdarzyła pandemia w najgorszym chyba możliwym momencie, kiedy spółka po prostu była jakby pod koniec swoich inwestycji i miała zacząć je spieniężać. E, więc jakby w najgorszym momencie, bo duże zadłużenie plus jednocześnie jakby ta droga do tego, żeby poprawiać rentowność. Więc teraz, kiedy spółka będzie dociągała tą rentowność, czyli będzie ona coraz wyższa, zwłaszcza dzięki temu, że będzie działała w internecie, to to może wzbudzać nadzieję i oczekiwania, że będzie w przyszłości jeszcze lepiej. Ale na ten moment dalej zakładam, że powyżej stu złotych ta spółka jest na ten moment droga. Zobaczymy, jak będą kolejne kwartały.
Kolejna sprzedaż, na ile szybko sklepy się otworzą, na ile ta rentowność w sklepach stacjonarnych też się podbije. E-obuwie jest dobrym pomysłem. Pytanie, czy też standardowe, standardowe produkty, która, które oferują, oferuje C C C i na którym się wybiło te kilka dobrych lat temu, dalej są w kręgu zainteresowań Polaków. Przejęcie Gino Rossi moim zdaniem jest dobrym krokiem, kwestia tego spieniężenia tego biznesu. Wsparcie tutaj mamy w rejonie dziewięćdziesięciu złotych, później tych siedemdziesięciu ośmiu i tak naprawdę w tych rejonach znowu się można spółką interesować. Opór mamy na sto siedem złotych, później wyżej na sto piętnaście i sto trzydzieści złotych. Lubawa, tutaj mamy zupełnie inną charakterystykę spółki, dlatego że tutaj raczej, jeżeli chodzi o tą odzież, to to jest raczej zamówienia takie specjalistyczne, więc tutaj zupełnie inna kwestia. Na ten moment spółka dość mocno staniała, tak, bo tych tutaj ładnych ruchach mieliśmy mocne spadki i na ten moment zakładam, że opory, które są na spółce bardzo widoczne, to jest złoty pięćdziesiąt pięć, czyli tutaj. I tak naprawdę po wykresie raczej bym się nie spodziewał wzrostu ponad tego, tego, ten przedział. Wsparcie mamy na złoty trzydzieści i z tej perspektywy takiej czysto technicznej to na złoty trzydzieści jest moim zdaniem większa, większa racjonalność decyzji o ewentu-, ewentualnie kupnie. Na razie to wygląda raczej podażowo. Monnari. Tutaj mamy konsolidację bardzo szeroką między poziomem około złoty czterdzieści a dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt. Tutaj warto zwrócić uwagę, że te wybicie poziomu dwa dwadzieścia, które miało miejsce, teraz będzie stanowiło nam wsparcie. Tak naprawdę uważam, że jeżeli ma być dalej ten wzrost kontynuowany, to Monnari nie powinno spaść poniżej nawet dwa czterdzieści. Czyli inaczej mówiąc, jakbyśmy mieli spadki poniżej dwa czterdzieści, to wtedy już prawdopodobnie spadniemy do dwa dwadzieścia. Natomiast, natomiast jak tutaj się znowu pojawi popyt, no to wtedy znowu będzie próba wzrostu do dwa osiemdziesiąt. Żeby spółka mogła dalej wybić, to tutaj musiałaby no, ten dwa osiemdziesiąt pokonać. To jest cień, który tutaj będzie straszył, plus jednocześnie druga strona, w sensie dołki, które były wcześniej robione. Więc tutaj się buduje pewien taki, taki, taki moment, w którym to może wystrzelić. Monnari, tam też zmieniało się od środka, tak, poprawiała się rentowność, miała się poprawić, więc tutaj ten raport, który będzie dwudziestego ósmego kwietnia, też może coś pokazać ciekawego pod tym względem, ale tak naprawdę myślę, że pierwszy kwartał, drugi kwartał tego roku pokaże, na czym spółka też stoi, jak to wygląda i czy jest szansa na poprawę tych wyników. Moim zdaniem wzrost powyżej dwa osiemdziesiąt zmieni długoterminowy trend na wzrostowy, czy potwierdzi tą zmianę, bo ta zm-, załamanie trendu spadkowego już miało miejsce, tak? dwa złote zostało wybite, a to był ostatni potwierdzony szczyt. Stąd też przy okazji perełek w zeszłym tygodniu wskazywałem na Monnari jako spółkę, która może tym perełką w kwietniu być.
W-, Vistula Group, tutaj też mamy ładne wzrosty, raport jest jutro. Ładne wzrosty dlatego, że one są dość systematyczne, zauważcie, tak? Po wzroście tutaj z szóstego kwietnia mamy tak pomału, pomału, pomału coraz to wyżej. I tak naprawdę kolejny opór tutaj mamy w rejonie trzy dwadzieścia, a później trzy trzydzieści pięć, czyli jakby też te, te dołki tutaj są bardzo ważne. Zobaczcie, że jak daleko jest Vistula Group względem innych spółek, czy to L P P, czy właśnie C C C. No, chociaż inna, inna rzecz w ogóle, tak? Jeżeli chodzi o, o, o to, co sprzedawane jest w Vistula Group. Natomiast mimo wszystko wzrosty tutaj są na ten moment takim scenariuszem bazowym, tak długo, póki jesteśmy powyżej dwa siedemdziesiąt trzy. dwa siedemdziesiąt trzy to jest takie krótkoterminowe wsparcie, a jeżeli ono zostanie pokonane w dół, wtedy ja bym zmienił swoje nastawienie na pozostanie w konsolidacji, czyli opór na dwa osiemdziesiąt pięć, wsparcie tutaj na dwa czterdzieści, później niżej w okolicach dwa siedemnaście, a interesować by się można było z powrotem w rejonie około dwa właśnie dwadzieścia sześć. Natomiast jeżeli się utrzyma ten ruch wzrostowy, to ten mój scenariusz bazowy jest właśnie wzrostowy na wybicie tego poziomu około dwa dziewięćdziesiąt i kierunek będzie właśnie w okolice trzy złote, a może nawet do trzech sześćdziesiąt. Dużo może zależeć od raportu. Jeżeli chodzi o Protektor, tutaj też spółka, która na ten moment z tych branży takiej odzieżowej nie ruszyła na północ, bo zobaczcie, że wiele spółek, które pokazywaliśmy sobie do tej pory, już są wybite, tak? Mamy jakieś wzrosty pokazane pod te wyniki, pod jakieś dalsze poprawy, a Protektor tego nie zrobił. Na Protektorze mamy bardzo ma-, mały, mały zakres wahań, mamy też mały wolumen. Opór mamy na cztery sześćdziesiąt sześć, więc jeżeli byłyby jakieś wzrosty, to właśnie do tego rejonu. Po drodze jeszcze cztery trzydzieści dwa, bo to jest początek luki, czy koniec? Tu mamy początek. Więc te cztery siedemdziesiąt, cztery sześćdziesiąt to są takie miejsca docelowe dla jakiegoś pierwszego wybicia, jeżeli by były. Natomiast spadek poniżej trzy siedemdziesiąt pięć dla mnie byłby bardzo negatywny i otwierał drogę nawet do okolic trzy szesnaście, więc tutaj ta spółka ma takie, takie ograniczenia z jednej i z drugiej strony dość klarowne. Tak, tutaj i tutaj mniej więcej. I z tej małej konsolidacji, w którą stronę rynek wybije, w tę stronę należałoby później dalej oczekiwać ruchu. Jeżeli chodzi o Wojas, no spółka bardzo ma płynności, więc tutaj jest problem z analizą. Natomiast no, buty, buty Wojasa w Polsce się sprzedają. Jeżeli wybijemy powyżej pięć czterdzieści, wtedy powinna się otworzyć droga do okolic sześć czterdzieści. Ten ruch tutaj wzrostowy to była informacja, już teraz z głowy rzucam, ale o jakimś dużym kontrakcie. Natomiast zostało to mocno zdyskontowane, tak? W sensie mocny wystrzał i zaraz rynek spadł. Więc na razie utrzymaliśmy się powyżej poprzednich dołków. Mamy tutaj dołek tu i tu, więc coraz to wyżej. Więc dla mnie też nie wygląda to źle. Zobaczymy, jak będzie raport za dwa tysiące dwudziesty rok. Wybicie powyżej pięć czterdzieści moim zdaniem otworzy drogę do sześć dwadzieścia. Tutaj jak naprawdę Wojas od dłuższego czasu stoi w takim przedziale właśnie między trzy złote pięćdziesiąt groszy a dziewięć złotych, więc jeżeli by się tutaj poprawiały wyniki, to może by się otworzyła w końcu droga do tych dziewięciu złotych. Jeżeli chodzi o Wittchen, Tutaj mamy podbicie już powyżej tych dziewięć pięćdziesiąt, dziewięć sześćdziesiąt, więc potwierdzamy ten ruch wzrostowy. Tyle tylko, że według metody szczyty i dna to dopiero dziesięć, jedenaście złotych jest ostatnim potwierdzonym doł, szczytem, przepraszam, więc dopiero wybicie powyżej będzie załamywało trend według tej metody. Natomiast przy tak dynamicznych ruchach ja tą metodę trochę pomijam, bo ona daje zbyt późne wszystkie sygnały i na razie warto zwracać uwagę na średnie kroczące. One są na razie pod ceną i rynek poprzednio bardzo ładnie się zachował, czyli te średnie kroczące się zeszły i teraz wybicie w górę było jakby potwierdzeniem tego, że na nie reagujemy. Więc teraz znowu mamy korektę. Jeżeli dojdzie do średnich kroczących, to w tym miejscu można by było się interesować znowu spółką ze stop lossami poniżej osiem pięćdziesiąt pięć, no i później z oczekiwaniem na to, aby dotrzeć w okolice dwunastu złotych, bo tam mamy tak naprawdę fajne opory. Zapraszam Was serdecznie do badania, które robimy w Squaberze. To jest takie badanie inwestorów anonimowe, tak? W żaden sposób nie kolekcjonujemy tych danych, w sensie anonimizujemy je, więc tutaj Was serdecznie zapraszam. Co ważne, każdemu, kto weźmie udział w tym badaniu, dajemy dostęp na dwadzieścia jeden dni do Squabera Premium, więc wyjątkowa sytuacja, my takich rzeczy w ogóle nie robimy. To jest pierwsza rzecz, którą tak naprawdę od wielu, wielu lat zrobiliśmy, więc nieważne, czy macie dostęp do Squabera Premium, czy też nie, to jest możliwość, gdzie możecie te dwadzieścia dni, dwadzieścia jeden dni dodatkowo otrzymać. Dla nas badanie jest o tyle istotne, że zarówno z badań naukowych, które są gdzieś nam potrzebne w ramach swojej, swojego rozwoju naukowego, ale także i w ramach rozwoju Squabera, te wszystkie rzeczy są dla nas cenne, dlatego też zachęcamy Was do wzięcia udziału. Zbadajmy, jakie są tutaj oczekiwania inwestorów, jak to wszystko wygląda i zróbmy takie fajne, porządne badanie, które daje nam wiele ciekawych informacji. Ponadto zapraszam Was też na InvestCuffs, gdzie jutro o dwudziestej będę miał swoją prelekcję na temat takiego tematu, na który nie za bardzo chcecie słuchać, ale myślę, że warto. Poza tym no, bardzo dużo ciekawych prelekcji, stanowiska, też możecie wejść na nasze stanowisko tutaj w sekcji giełdowej jesteśmy jako Squaber, więc możecie też do nas zawitać. Tutaj też znajdziecie informacje o promocji, która aktualnie trwa z okazji InvestCuffs, czyli możliwość zakupu Squabera Premium na rok i otrzymacie dodatkowo bardzo fajne warsztaty dywidendowe łowy, na ca- jakby bez, bez limitu czasowego, plus sześćdziesiąt dni gratis jako taki bonus jednorazowy, więc też serdecznie Was zachęcam. To jest tylko do niedzieli, do osiemnastego kwietnia, więc tutaj Was serdecznie zapraszam. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Wasze pytania, tak, jeżeli chodzi o Mabion, inne spółki, Asseco Poland, to już nie dzisiaj, to sobie zostawimy na jutro, więc zapraszam Was na podsumowanie sesji. Więc tutaj dzięki wielkie za uwagę, dajcie łapkę w górę, jeżeli się materiał podobał, bo to jest też dla mnie cenne. Czy X C B wzrośnie do dwudziestu dwóch złotych pięćdziesięciu groszy? No tak jak mówiłem wczoraj, na podsumowa- wczoraj albo przedwczoraj na podsumowaniu sesji, dla mnie rejon około dwudziestu do dwudziestu jeden złotych jest dość silnym oporem. Dywidenda już niedługo, bo ostatni dzień notowania z prawem do dywidendy to jest w poniedziałek, więc też, też niedługo się będzie ten temat rozwijał. Ok.
Nagranie oczywiście też będzie dalej dostępne na YouTubie. Trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego. Słyszymy się jutro na podsumowaniu sesji oraz na InvestCuffs w ramach wykładu o godzinie dwudziestej. Tutaj możecie sobie wejść na InvestCuffsy i w agendzie znaleźć szesnastego kwietnia i na godzinę dwudziestą jestem tutaj zaplanowany. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam zdrowo.